Krystian, tak jak się umawialiśmy, zaproś jakoś na mecz z Zagłębiem, ten pucharowy.
Okej, w takim razie witam wszystkich, ja nazywam się Miś Krystian i No.
Poczekaj, poczekaj. Trochę więcej kreatywności wrzuć.
Wiesz co? Może zróbmy to po mojemu.
Wiesz, co robi ten miś?
Siemaneczko, Misiek z tej strony. 100 do rekord, człowieku. Korona Kielce, lecimy z tym.
To jest miś na skalę naszych możliwości.
Wbijamy na trening, cel na dziś narodowy. W szatni toczą się rozmowy, jesteśmy w połowie drogi. Burza w Sosnowcu, Wisła Horror z happy endem. Nie boimy się niczego, teraz czas na Zagłębie. Potrzeba nam pomocy, żeby przeszkodę zatopić. 12 na trybunach wchodzi za 12 zł. Najmłodsi koroniarze nie zapłacą żadnej floty. Te tysiące gardeł wsparcia, chcemy słyszeć wasze głosy, jedna wiara. Razem idziemy po puchar, tylko po to przez te mecze latamy po amplitudach, tylko razem. Za nas nikt tego nie zrobi, bez was tu nie damy rady, w sercu te same kolory. Żółty i czerwony, taki będzie narodowy. Niech zostaną 4 kroki, zaczynając od tej środy, yo!
Klasa, Krystian, klasa. Super.
Ty wiesz, co my robimy tym misiem? My otwieramy oczy niedowiarkom.
Jak my nie będziemy mieć z milion wyświetleń, to to nie ma sensu, ej. Ja liczę na bajkę.
Oglądam czasem Instastory Kuby Żubrowskiego. Żuber słucha hip-hopu i wrzuca tam różne płyty, jak odsłuchuje sobie na przykład, nie wiem, tam jadąc samochodem czy coś w tym stylu. Czekam, aż na Instastory Kuby Żubrowskiego pojawi się kawałek Krystiana Misia. Naprawdę.